Siemanko gołąbeczki, poniedziałek. Jak widzieliście, jak zobaczycie, <laughs> widzieliście, jak zobaczycie na filmie, chociaż już na szorcie widzieliście, pocztowa wczoraj leciała z Inowrocławia, 217 km do mnie i zahaczyła znowu o mój gołębnik. Właśnie ją wypuściłem. Ładnie poleciała bez koła. Zadzwoniłem do pana z Pułtuska. No i ona już takie coś ma, że będzie najpierw wracać do mnie, a potem do niego. Albo tak po prostu przez przypadek. Ale te historie gołębi są zawsze zaskakujące. Tam mi napisaliście, że on już nic nie jest warty, ten gołąb. No pewnie nie. Ale mógłby być dobrym lotnikiem z czasem, bo wraca. Ma pamięć. A ja idę zobaczyć, jak wygląda moja tragedia. Wczoraj wyrzuciłem jednego, tu już jest 3 mniej. Gołębie smutne. Pogoda fajna. Pierwszy dzień szkoły dzisiaj. Najgorsze co może być, przychodzić do gołębnika, patrzeć, czy coś leży. Nikomu tego nie życzę. Nic nie leży. No, słabo to wyglądało. Pianka. To już jest czwarty dzień. No jak dzisiaj nic nie padło przez noc, to aż powiem wam, że jestem w szoku. Może się wykaraskają, daj Boże. Same się poderwały. Głodne są. Szykujemy miksturę. Ostra dieta. Jęczmień i troszeczkę prosa, żeby sobie poleciało tutaj na ziemię. Zobaczyć, ile nie sfruwa.
I walczymy dalej. No co najlepsze, tych koków nie bierze. <laughs> Bo perłowe bierze. Tutaj ładnie wypierzone człowiek. No zobaczcie, jaki groszek fajny perłowy jakiś. Tu następny groszek perłowy, samiczka. Tu następna samiczka z tego roku. Kurde. No ale dzisiaj jestem miło zaskoczony, że nic nie leży. Jest nadzieja. No i godzina 10. Pocztowy poleciał do Pułtuska. No ciekawe, no tam. <laughs> No nigdy takiej sytuacji nie miałem, żeby gołąb z lotów wracał do mnie dwa razy. Chodź ta, chodź ta. No, śmieszna sytuacja. No, pan mi opowiedział jeszcze jedną historię. Ma gołębia takiego, że zginął mu gdzieś na locie. Chyba ze 100 kilometrów. No i miał też numer telefonu, pan do niego zadzwonił, mówi, że ten gołąb jest u niego. Wypuścił go, no ale on nie chciał odlecieć i został. No i powiedział tamten, że wsadzi go do kabiny ze swoimi na lot i niech po prostu odleci wtedy. No i wracał do niego, do tamtego cały czas. No i słuchajcie, zadzwonił do niego, poprosił, czy mu wyśle kartę. Ten mu wysłał kartę, słuchajcie. I na kolejnym locie ten gołąb wrócił znowu do Pułtuska, a nie do tamtego. <laughs> Także, a ten już mu kartę oddał. Nie? I tak latał w to i z powrotem. Ten go potem wysłał, to tamten poleciał do tamtego i tak się mieszał cały czas. Także te gołębie mają coś w sobie czasami dziwnego. No ale co? A u mnie zobaczcie. Smutek. Smuteczek. Ale co bardzo ważne właśnie przy takich chorobach, bo to jest jakaś gastronomia, to może być adeno, żeby nie karmić ich za mocno. A nawet powiem, że tak, że lekko. I obserwować, co się dzieje. No. Ale to, co widzicie, to tak szkoda na to patrzeć, bo jak miały energię, latały. Pruły niebo. Coraz lepiej, coraz lepiej, coraz gorzej. A było na co popatrzeć.
To już spierzone, takie fajne. Niektóre się porobiły. Zobaczcie moją łasicę. Łyska jaka fajna. Będę sobie oglądał filmy w razie co. No ale czwarty dzień. Smutne, bo smutne, ale jakoś się trzymają, no. No zobaczcie, ten jasny koroniaty tutaj idzie. O, tu jest. O, najgorszy zdechlak był. <laughs> Tyle co w niego wsadziłem, że tak powiem, prochów, to tylko jego wątroba chyba wie. No i przyszła teraz ta jakaś taka, że tak powiem, choroba. I on żyje. Nic mu się nie dzieje. Czego te choroby? Nie mam pojęcia. W tym roku, mówię, nie sprzątam im gołębnika aż do października chyba. <clears throat> Niech się wszystko ładnie wypierzą. I może będzie dobrze. No nie wiem, powiem, że jak im tak sypie, to nawet się trochę i ruch zrobił. Czekaj, padł mi jeden jasny winer, a i drugi jasny. Groszki. Dwa grochy mi padły. Jeden biały ogon, a drugi taki podziobany był brzydki. I jakiś winerek. Nie no, nawet tak powiem wam, że się żwawe robią. Wczoraj kolega mi wysłał taki lek, no ale na razie go nie będę kupował. Na razie będę leczył swoimi <laughs> specyfikami. Kurde. Chodź, perłowy. Ten to całe życie też jest taki przypieprzony jakiś. Chodź. Chodź, wylociek masz tutaj sobie powiedz.
No dobra, co tu nagrywać? Zaraz jadę na działkę działać do siebie. Jest wolny dzień. Pierwszy dzień szkoły dzisiaj. Niesamowite. Te wakacje poleciały jak strasznie. No, zobaczcie, że jaki jasnak się zrobił taki kalawy. Dobra, się nie wygoni, to może więcej zostanie. <laughs> No, ale coś tam pogruchuje. Wczoraj wam powiem, że mówię tego perłowego, to dzisiaj rano go wyrzucę. On ma żółtą zapinkę, bo on u pocztowych był wychowany. Chciałem zobaczyć, czy tam będzie wchodził, ale się oduczył. No i są okna, panowie. Dach jest. Wszystko wygląda, jakby dzieciak to robił, ale trzeba na zimę przykryć. Najważniejsze, przykryć na zimę. Jest drzwi bardzo fajne. Spełniają warunki. O, otwierają się. Futryna przykręcona nie do tej strony, ale to nieważne. I o, folia. Tu trochę mi spadło, ale to też nieważne. Się nic nie da z tym zrobić za bardzo. Ale już jest przykryte, na górze też. Także możemy spać spokojnie. Za duże te okna, mówię, deskami to obiję, ale panowie, deski na to to by mi kosztowały w cholerę pieniędzy. A obiłem folią i tą kubełkową taką. I jest git. Latają sobie od rana, zobaczcie, widzicie, jak sobie tu się rozejdą, to coś tam. No daj Boże, że je wyprowadzę, no. Może się uda. Ten perłowy najgorzej, tam widzę jeden taki. Ale to już co ma być, to będzie. Ale muszą być głodne. Muszą być na diecie. Się patrzą na mnie.
Jest perłowy mój biedaczek. Taki fajny gołąbek. A jaki błąd popełniłem? No mi się wydaje, że to te upały takie i tam parę razy je ganiałem w te upały. I to mogło być też to przyczyną, jakiś stres, temperatura. Bardzo wszystko możliwe. Tylko nie piszcie mi, co trzeba dawać, bo to już jest <laughs> za mną. Jeszcze jajka znoszę. <laughs> Jastrząb się kręci. Lata, trochę spłoszy je. Dobra, pakujemy gołębie dla Zbyszka, bociankę i ciemnego. Nic się nie udało dołapać. Muszę przestało ganiać. Kurczaczki. Niech sobie jajeczka zjedzą. No i dobra, trzeba gołąbki zamknąć. Pocztowe w końcu wypuścić. Nie chce mi się ich puszczać, tych pocztowych. O, siedzi piękna sztuka. Ładna. Jak Budapeszt. No i nawet drugi siedzi jasny, sercowy wylot tu. O, proszę bardzo. Bez obrączek. Taki z kaliną. Zaraz się złapie. Koczek poleciał. A jasny siedzi. No i dobra. Udało się. Niech polatają trochę, bo taki brzdil. Grzdul. O, grzdul. Ham stary jakiś chyba. Nie chcą trenować. Głodne. Pożerować mi się chciało. Tyle zostało pocztowych. Nie wiem ile ich z 50. Dobra, nagram jak będą chodzić sobie po ziemi jeszcze. Też rozpierzone brzydale. Ciężko na ślub w ogóle było wybrać. Ostatnio 3 sztuki. Ale udało się. O, ten był na ślubie. Samczyk. I jego samica. Gdzie ona jest?
Nie widzę jej tutaj. O, tu jest. Z czerwoną obrączką. Ona pierwsza przyszła. A ten, co wrócił ostatnio z dwoma, znaczy bez obrączek. Wziąłem go na ten ślub, mówię, jak pokażę coś, to zostanie na zimę. Ale nie zostanie, nie przyszedł. Samiczka była. No i zobaczcie, tamte to coś się pobiera, a pocztowe znowu wszystko elegancko. W tamtym roku to samo miałem, jak coś się złapało tamte, to pocztowe jakoś nie chorowały. Jakieś są odporniejsze, wytrzymalsze, nie wiem. I tak to wygląda. No dobra, nie będę przedłużał, robię film. Jutro do pracy. Dzisiaj pierwszy dzień szkoły dzieci miały. Pozdrawiam, trzymajcie się. I do następnego razu. Mam nadzieję, że bardziej pozytywnego. <laughs> Cześć.